Zostało 15 sekund, jak one się zatrzymają, wtedy będziemy wiedzieć, kto wygra według badań Exit Poll wybory w tym roku. Zostało 7, 6 sekund. 5. I to są wyniki wyborów 2023. Wygrywa Prawo i Sprawiedliwość z wynikiem 36,8%. To oznacza 200 mandatów. To są ósme wygrane wybory przez Prawo i Sprawiedliwość i zapewne to ugrupowanie będzie miało misję tworzenia nowego rządu w tym nowym parlamencie dziesiątej kadencji. Drugie miejsce to jest Koalicja Obywatelska. 163 mandaty, a wynik 31,6%. Trzecie miejsce to jest Trzecia Droga, czyli koalicyjny komitet Polska 2050 PSL, wynik 13%, mandatów 55. Kolejne